Pojawia.
O!
O, proszę bardzo.
To jest kamera na pieniążki, czy ktoś ich nie podkrada. Piesek!
Piesek w kamerach. Dawać mnie tego fafika nowego.
<laughs> Ale pies od razu wie skąd.
No.
Na razie ma wyjebane. I to dziesięć minut przed. <laughs>
<laughs> Przed tym, o czym papież wiedział.
Raz, dwa, trzy.
<laughs>
<laughs> I od P dwa patrzy. Ojej.
Ten pies chyba starszy troszkę.
Ten pies chyba wyjebany ma.
Bawi cię to? <laughs> Bawi cię to, kurwa.
On rozumie, że to fikcja jest.
<laughs> Czego, kurwa, miauczysz?
Ej, drugi, kurwa. Ctrl C, Ctrl V.
<laughs> Nie miaucz, psem jesteś przecież.
No to tak miałczy. O nie. To może pan szczeka na nie.
Okej. Okay. E. Nie to, generalnie. <laughs>
Ostatni.
O.
Bla, bla, brabradory. Rambambory. No co one? Czemu piesu?
Słyszysz to, Mietek? Nie, a ty? No może mi się zdawało. Czej jaja mnie swędzą.
Mam ważniejsze sprawy na głowie. Nie miałeś tak szczekać, miałeś otopeją, onomatopeją szczekać.
O?
No i... O, chyba ktoś idzie, bo się patrzą do góry. Jest merdany w tym momencie.
<laughs> Oj, ależ one dają.
Ojej. Trzeba wstać.
O nie, nudystka przyszła.
Pan, pan przekręci, pan przekręci, bo... Ojej, ojej.
No kurwa, jeszcze więcej tych nudystów daj ta.
Pan zostawi tylko tego najbardziej dorosłego, bo... Ogon merda dla niego, <laughs> dla jego. To może pan zadzwoni, bo tutaj pies jest słabo podejrzany.
O. Ale było kontrolne przesunięcie. O, jest kontrolne kopnięcie.
Kopie. Czyli zabawki. Pozytywka, telefon chiński może.
No, telefon chiński będzie good good.
Że tak powiem, jakby to powiedział pan Ezio Pedicona, mi piaci.
A ten ojciec to też widzę jakiś taki nudysta lekko.
No, wszyscy nudyści. Rodzina nudystów.
Jebany.
Jeszcze zabawka odjechała.
Widziałem.
Szukam chińskiego telefoniku. Jobane, starego chcą zabić. Piu, piu, piu.
<laughs> Stary poszedł, można się dalej nudystować.
Wołają starego.
Stary nie uwierzy dzieciom.
Mama teraz powiedziała, mama.
Czyli mama bardziej wierzy.
A przyszedł tata.
Oho.
O, łysy chuj. A dobra, <laughs> to młody i jeb z laserka. Piu, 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 piu.
<laughs> Jebany młody walaszek.
<laughs> Młoda mamina jakby właśnie do fabryki wstała. Ciup, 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 z laserka go. Jeszcze jedno go, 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 go i oszaleje, nie?
<laughs>